Tak celebrowano dziś uroczyste otwarcie zmodernizowanego Orlika przy ulicy Chopina w Grodzisku Wielkopolskim. Wybudowany kilkanaście lat temu obiekt przeszedł gruntowny remont.
To jest trzysta, dokładnie trzysta czternasty już oddany Orlik w pełni zrewitalizowany, czyli dajemy im nowe życie. I to, co jest ważne, to jest nowa technologia, to jest technologia bezzasypowa, czyli bardziej przyjazna środowisku.
Żeby pan minister wiedział, tak jest. Pięknie, wow!
Pierwsi użytkownicy pojawili się dziś jeszcze przed oficjalnym otwarciem. W Grodzisku Wielkopolskim dzieci mogły dziś wziąć udział w aktywnościach sportowych odbywających się w ramach rządowego programu.
Program Aktywna Szkoła to jest generalnie szerzej zakrojona akcja niż to, co oglądamy tutaj dzisiaj w Grodzisku. Gmina Grodzisk Wielkopolski z programu Aktywna Szkoła korzysta. Odbywają się zajęcia, dodatkowe zajęcia sportowe w naszych szkołach.
Obecny dziś podczas uroczystości minister sportu i turystyki zapowiedział, że orlikowe przyspieszenie odczują także poznaniacy.
W Poznaniu też ta rewitalizacja w tej chwili się odbywa. Jest też ogłoszony program budowy pełnowymiarowych boisk ze sztuczną nawierzchnią, także myślę, że Poznań też bardzo mocno już korzysta i będzie korzystał z tych nowych obiektów.
Radna z klubu Prawa i Sprawiedliwości chwali tę inicjatywę, jednak zauważa, że podobny program był już realizowany w przeszłości.
Jeżeli Ministerstwo Sportu chce wspomóc miasta, gminy i postawić więcej boisk, no to myślę, że, że nie jest to zły pomysł. Na, na, natomiast nie jest to ani odkrywcze, ani nowe, ani jakieś szczególnie rozwijające.
Modernizacja boiska w Grodzisku Wielkopolskim kosztowała ponad pół miliona złotych. Kamil Kluj, Puls Dnia.